Zakaz narzekania. Ale, ale powiem wam, słuchajcie, że jeżeli chodzi o ludzi z Colway, to w zasadzie was to nie dotyczy.
Proszę Państwa, Colway nie mówi wam o mrzonkach. Colway daje wam realne, fantastyczne, cudowne produkty. Ada zaraz o nich powie. I daje wam system wynagradzania. I te samochody, ja wiem, że one raz, dwa znikną. Trzy miesiące i tu już nie będzie tych. Zamawiajcie następne. Ruszamy!